Mój mąż będzie zaraz otwierał paczuszkę.
Nie da się opanować, kurde, co ty gadasz. Jest mądrzejszy od ciebie. Już trochę późno, ale dopiero właściwie udało nam się. Wstępnie zajrzeliśmy, ale nie bardzo nam się chce wierzyć, co to jest, bo jest duże. Żeby nie było jak na tych, wiecie, wolnych filmach, co rodzice pakujemy, czym sobie zasłużyliśmy, bo pudełko od iPhone ostrzeżenia.
Nożyk.
Nie, idzie, zastał się. Siema dziobachy. Już trochę późno, ale dopiero właściwie udało nam się za nią skończyć jakąś pracę. Przyszła paczka dzisiaj, słuchajcie, prezent od jednego z widzów. Wstępnie zajrzeliśmy, ale nie bardzo nam się chce wierzyć, co to jest, bo jest duże. Mamy chwilę spokoju, więc otwieramy razem z wami, bo zapowiada się ciekawie, aczkolwiek, tak jak mówię, wstępnie pudełko, żeby nie było jak, wiecie, na tych filmach, co rodzice pakują tam w pudełko od iPhone'a, pakują, wiecie, czekoladkę i dzieciak się cieszy, a później jest rozczarowanie. No zobaczymy, słuchajcie, bo jak widać paka jest wielka.
Och.
Nie bardzo wiemy, czym sobie zasłużyliśmy, bo tak trochę bez ostrzeżenia. Ale miejmy nadzieję, że nie teściowa czyjaś w kawałkach. Bo byłoby słabo. Nie chcę wyjść.
Nożyk.
Nie, idzie, zastał się. Nie chcę wyjść prezent. Niosę. No, wstępnie powiem wam, że zobaczymy tylko czy. Ale już się cieszę. <laughs> Nieskromnie mówiąc, takie prezenty Taluś mógłby dostawać. No i co?
I zaglądam. Wow.
No słuchajcie. Czub. Czub. I jeszcze raz czub. Bardzo Ci dziękujemy, Mordko. Nie bardzo wiem jak zwykle co powiedzieć. Było nam strasznie głupio. Ale dzięki Tobie Mamy, o! Taki oto prezencik. Co oni tu jeszcze dali? Jest i ceramika, słuchajcie, jest zeolit. Dużo zeolitu. Bardzo dobrze, bo to niezłe medium filtracyjne. Jezu! No to Zdzichu teraz to będzie miał jacuzzi. Słuchajcie, nawet globale są. Dla mnie mega szok. O, tu chyba jeszcze są jakieś rureczki, zaraz zobaczymy. No tak, słuchajcie, HW 5000. Mówiło się swego czasu, że klon FX-a. Jako że wiecie, że jestem wielbicielem FX-ów, to zobaczymy, czy klon okaże się lepszy, czy gorszy. Przy okazji rewelacyjny test. Ale się cieszę, słuchajcie. Jeszcze raz bardzo Ci dziękujemy, Mordko. Przez wzgląd na dane osobowe nie będę już na głos mówił kto, co i jak, bo po co. Bardzo Ci, stary, dziękujemy. Właściwie mówiłem, że nie trzeba, ale przyda się. No, ciężko powiedzieć, że się nie przyda. Nie będę już więcej gadał, resztę Ci napisałem. Pozdrawiamy serdecznie Ciebie, przyjacielu, a kochani, Wam chcieliśmy jeszcze raz podziękować za te właśnie prezenty, za te dobre słowa, za te fajne komentarze. Ja jestem w szoku. Przy okazji to chyba będzie pierwszy filtr, słuchajcie, z lampą UV, jakie mamy, bo chyba nie mieliśmy jeszcze, że lampy nigdy nie stosowałem, więc od razu poproszę w komentarzach, na co mam uważać, uruchamiając lampę UV w akwarium, bo różnie to bywa. Bardzo, bardzo fajnie, dziękuję. Zaraz zobaczymy, czym on się różni. Będziemy pewnie w następnych filmach dawać Wam znać, jak się sprawuje. Ja dzisiaj kończę, bo jak słyszycie, ledwo mówię. I na tym poprzestańmy. Bardzo dziękujemy, bo słów brakuje. Hej!